Cześć, tu BS Auto, Twój zaufany dealer marki Skoda. Przedstawiamy wyjątkowy egzemplarz Kodiaq Selection z silnikiem 2.0 TDI o mocy 150 koni. Rocznik 2024, zaledwie 350 km przebiegu. Świeżutki, praktycznie nowy, auto prezentuje się elegancko w kolorze biel moon na stylowych 20-calowych felgach, robi wrażenie już na pierwszy rzut oka. Wnętrze: szara skóra połączona z materiałem suede, a do tego musztardowe przeszycia, które nadają mu stylu i wykończenia z segmentu premium. Na pokładzie sound system Canton z mocnym brzmieniem, kamera 360 stopni, reflektory Top LED Matrix, a także dźwiękochłonne szyby z przodu, które dają ciszę i spokój podczas jazdy. Dodatkowo hak holowniczy, pełny pakiet Winter, czyli podgrzewana przednia szyba, fotele, kierownica i wszystko, co potrzebne zimą. Nie zabrakło też adaptacyjnego tempomatu i ogromnego 13-calowego systemu nawigacji. Wygoda, technologia i design w jednym. Jeśli szukasz SUV-a, który łączy elegancję, funkcjonalność i oszczędność, to właśnie ten Kodiaq. Zapraszamy do kontaktu BS Auto Grudziądz. Tu zaczyna się Twoja nowa droga.